Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi parafianie i drodzy sympatycy naszego bydgoskiego Sacre Coeur, dzisiaj krótko w trybie interwencyjnym pragnę zdementować pewną krążącą już od szeregu dni plotę. Otóż pytają mnie się zewsząd dookoła kapłani, klerycy, osoby świeckie, czy to prawda, że w naszej parafii ma niebawem nastąpić zmiana na stanowisku proboszcza. Podobno jakiś ksiądz z Nakła ma zostać proboszczem naszego bydgoskiego Sacre Coeur. No nic z tych rzeczy. Po prostu ja się nigdzie nie wybieram stąd, nie zamierzam się stąd ruszać. A gdyby ksiądz biskup miał względem mnie jakieś zamiary czy propozycje, to z pewnością ja bym się dowiedział o tym jako pierwszy, a nie jako ostatni. Zatem dementuję. Proszę się nie martwić, nie przejmować tym, nie niepokoić, potraktować to jako jakąś taką bujdę na resorach. A przy okazji pragnę z serca w oktawie jeszcze moich urodzin podziękować wszystkim niezliczonym osobom, które za wszystkie maile, wpisy facebookowe, korespondencje, SMS-y, nagrania, za wszystkie życzenia, ich były ich setki, po prostu wszystkie skrzynki miałem zablokowane, ale to jest bardzo miłe i wszystkim z serca gorąco za wyrazy solidarności, za zapomnienia o modlitwie, za sympatię okazaną, za wszystko to z serca gorąco dziękuję. Bóg zapłać.